Do 30 czerwca rolnicy mają czas na składanie wniosków o przyznanie płatności bezpośrednich do hektara z Unii Europejskiej. Taką decyzję podjął minister rolnictwa i rozwoju wsi Robert Telus. O wydłużenie terminu wnioskowali sami rolnicy, a także reprezentujące ich organizacje. W tym roku kampania składania wniosków przebiega bowiem według nowych zasad.
W tym roku rolnicy w ramach wniosku o płatności obszarowe mogą ubiegać się w zasadzie o te same rodzaje płatności co w latach ubiegłych, czyli o płatność podstawową, płatność dla młodych rolników, płatność redystrybucyjną. Część rolników, którzy prowadzą produkcję związaną właśnie ze zwierzętami albo ze szczególną uprawą różnych roślin wskazanych właśnie w tych zasadach i przepisach, mogą również ubiegać się o wsparcie związane z produkcją czy to buraków cukrowych, czy to do pomidorów, czy do jakichś innych upraw, które my dofinansowujemy.
Tegoroczną nowością są ekoschematy. To m.in. one spędzają sen z powiek rolnikom wypełniającym wnioski. Nie są one obowiązkowe, jednak warto z nich skorzystać.
Ten nowy system, który jest zbudowany w 2023 do 2027 roku, to jest system trochę bardziej skoncentrowany jeszcze na tych elementach takich klimatycznych, środowiskowych i wspierających właśnie to pozytywne oddziaływanie na środowisko. W związku z tym ekoschematy mają właśnie taki wymiar bardzo mocno środowiskowy, poprawiający właśnie, chroniący glebę, powietrze, wody podziemne przed zanieczyszczeniami. I rzeczywiście jest tak, że rolnicy nie muszą, ale mogą skorzystać z tych ekoschematów. Natomiast jeżeli z nich skorzystają, to te kwoty płatności, które mogą uzyskać w tym roku, będą na pewno znacznie większe. Na same ekoschematy w tej kopercie zostało przewidzianych ponad 4 miliardy euro. To jest około 1/4 płatności, które zostały przeznaczone na cały ten blok wsparcia bezpośredniego, czyli płatności bezpośrednich. I dlatego warto korzystać z tych środków jak najbardziej.
Wnioski o dopłaty należy składać online za pośrednictwem aplikacji e-Wniosek Plus znajdującej się na stronie internetowej agencji. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi przypomina, że zmian we wnioskach będzie można dokonywać do 17 lipca, natomiast sam wniosek o przyznanie płatności może być także złożony później, w terminie 25 dni kalendarzowych po 30 czerwca, czyli do 25 lipca bieżącego roku. Jednak w przypadku opóźnienia za każdy dzień roboczy kwota płatności będzie obniżona o 1%.